A już klawa trochę zepsuta. Jakiś enter zjechany, wszystko. Nie wiem, przydałaby się lepsza nowa. Zobaczmy, co tu znajdziemy. Zobaczmy, co tu na tej stronce.
A to ładowarkę po co tu wziąłeś? Jak on może pożyje.
O temu red.
Nie, do pełna.
Redy są podobno dobre.
Na razie.
Tak czysto.
One week later.
Ciekawe, co to może być. Trochę tu ciemno. Zobacz. Ta klawiaturka. Czas na unboxing. Halo, dzień dobry. W dzisiejszym materiale odpakowujemy sobie paczkę od Genesis. Dokładnie klawiaturę.
Bardzo dobra klawiaturka.
A skąd ty wiesz w ogóle? Jak nawet jej nie używałeś.
No właśnie.
No widzicie, jaki on jest.
Nakład Genesis to najlepsza, nie?
No, kolega ma Genesisa, tam klawę jakąś poleca, to trzeba stosować.
A siłę otwieraj, Maniek.
Maniek, Maniek, Maniek.
Czy ciężkie nożyczki sobie nie poradzą?
No to ja poradzę nożyczki z przedszkola. Nożyczki z przedszkola ma. Dobra. To już nie nasza wina.
Wydaje mi się, zawsze będzie Maniek.
Maniek i tak nie mamy do monetyzacji.
Ej, nie dajcie tej monetyzacji. Nie, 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 please, panie YouTube, no, no, no.
Tak. Normalnie mamy demonetyzację.
Chyba to potem cenzurować, to okej. No to co ty posłyszę pan sposób? Co ty podrywasz?
O Maniek. O Maniek, a jak ja mam do tego się włączyć?
A chociaż nie połam się, patrz ile worków założyli.
Przyspieszymy wam to. Dobra, już wróciliśmy, już prawie odpakowaliśmy. Jak widzicie.
No, jeszcze tylko ostatnia warstwa.
O, folia bąbelkowa się zaczyna.
O.
Maniek, czekaj. To moje, to ja chcę.
No pięknie. Taki laser.
Nie bójcie się. Jestem ekologicznym gościem, więc no. A zwłaszcza on.
Ja tylko rzucił to nie boję, że to worki na cukier.
Dobra, otwieramy.
Bo będzie tam tutaj.
Zobaczmy stan pudełka. Bardzo dobrze zapakowane, czyli plus dla Genesisa. Niestety jak jakieś kurierzysko rzuci paczkami, to już koniec.
Na przykład jak to było chyba z moim monitorem.
Dobra. Pierwsze to lekko pogniecione. Dobra, mogło się zdarzyć. Tutaj lekko takie, no. No niestety.
Dobra.
Ale wszystko wygląda ok.
Nie, was było.
Poczekajcie.
No.
Mamy tutaj takie coś. Daj, Maniek.
O.
Czerwone switche tu są. Widzicie, mamy pełną specyfikację. Możecie sobie na stronie przeczytać. Ja już odkładam kamerę. Dobra. Już wracam. Sorry za takie słabej jakości materiały.
Ale nie mamy kamery porządnej.
A donate'ów to nie wyślecie i tak. Paypala nie mamy.
Potem...
Od 18 lat jest.
Ja mam.
Nie mów tego! Cenzura będzie. Powiedział coś, czego nie powinien.
No.
Nielegalna rzecz.
A
To nie było przekleństwo, jak coś. Nie przeklinamy.
potem zrobimy takie coś, że zrobimy kiedyś jakiegoś tam live'a i potem będą donaty, jak wyślecie jakieś kilka koła, to kupimy lepszą kamerkę, na przykład jakiś mocny mikrofon.
Dobra, Maniek. Kiedy robi? Też jakieś challenge mi się przydały.
A to kiedy indziej, jak będzie.
Challenge to już podstawa.
Jak zostawicie łapki w górę.
Może cringe'owe, ale ludzie lubią.
No, cringe'owe najlepiej trochę.
O, dobra, stay. Pudełko oczywiście sobie postawię na półeczkę, bo bardzo ładne. Ogólnie lubię ich pudełka, bo są takie ładne, plus dla Genesisa. Bardzo dobre opakowanie, takie fajne, tekturowe.
No, taka walizeczka.
Dobra. O, jakbym mnie nazwał tak.
Ale będzie klawa.
Teraz też, czy kurierzysko nie rzucało paczką.
Czy DPD nie przynosi opacznie?
No, a potem PD często rzuca.
Jak DPD dostanie coś w swojej łapie, to ten.
O, dobra, teraz nie kupowałem, żeby nie kupowałem klawę, żeby mieć klawę, tylko po naklejki. Fokus, mam nadzieję, że zadziałał. Maniek, nie otwieraj!
O,
A nie. Pan już swoją otworzył w życiu. Od Genesisa. Moje kolegi.
O, to fajne. Biała naklejka z napisem Genesis i logo, czerwona i jeszcze duży logo.
Dobra. Mamy tutaj fajną instrukcję.
Bardzo fajne, też na półkę się przyda.
Jest w polskim języku, bo już u kolegi widziałem. On ma prawie tą samą, ale lekko inną.
Bo TKL.
Bo TKL-ka.
O.
Dobra. Mamy keycap puller, czyli ja lubię się bawić z tym, więc muszę mieć.
Ale to każdy jest. No nie, muszę kabel wyjmowany masz.
Co kabel wyjmowany? Nie mam, co?
To wystaje.
To w SPC-kach masz.
I jest. O my.
Maniek, zamknij.
O my. O, sender. Nani.
Maniek, nam... Wiecie, że nawet ciepłe? W Polsce robię w piekarni.
Naklejeczki. A.
Stachu. Nie widzę uszkodzonych switchy. Wow! No, trzeba. Fajne to.
Co to jest CF?
Dobra. Powiem wam to tu. Tak się prezentuje. Metalowa podstawa jest jak coś, aluminiowa, ale niestety z tyłu nie ma, ale to mi nie przeszkadza. Jest bardzo dobre RGB. Niedługo pokażemy zaraz, oglądajcie do końca. Mam jeszcze tutaj takie kanaliki na wyprowadzenie kabla. Ja akurat zawsze środkiem gram i tak muszę, no to już ja nie decyduję, bo to biurko. Bardzo dobre stópki, takie dużo gumy. Polecamy. Bardzo dobrze działają, ja zawsze gram na stópkach. Są dosyć wysokie. Widzicie?
Klawiatura ma wysoki profil.
Pudełkiem. Widzicie? Pudełkiem. Bardzo dobre. Zaraz przejdziemy do testu podświetlenia. Ogólnie zaraz test głośności będzie ASMR. Po pierwsze bardzo ładnie. Takie piękne. Jeszcze tak się błyszczy. Czekaj, mamy weź testu. Jakby takie inne może. A widać, że te okruszki ciasta trochę lecą.
Wciąż liczy. Jakie ty masz? Ty masz więcej, patrz, ty masz lock, win locka, ty masz num locka, ty masz... Czekaj, mi pokazuje caps locka, scroll locka, a że pokazać tobie num locka, jeszcze jakiegoś win locka, ten...
Ogólnie super. Już się nie mogę doczekać, jak podświetlenie działa.
I to ma... Jeszcze ma to pomiędzy tymi, pomiędzy klawiszami to mam w tym miejscu. Taka dziwna płytka.
Zaraz będzie test dźwięku i podświetlenia. A ogólnie tak mega fajnie się klika. Ja lubię czerwone switche, bo one tak się lekko to. Miałem hybrydówkę, moja poprzednia klawa, lecz wiem jak, bo ten kolega, ten pan oto, ma czerwoną, tylko tę KL-kę, chodzi na czerwonych switchach. Są mega ciche, bardzo fajne.
No dokładnie sam model. Też to 300 C 300 RGB, tylko że on tylko L.
Dobra, spoko. No i czerwony switchuś.
Fajny to. Pokażemy wam. Nie wiem, czy ostro się złapie, a kij z tym. Tu jest takie coś.
Czerwony.
Liniowe switche. Jakby ktoś nie wiedział. Ten czerwony to liniowe. Oczywiście to są switche OTM-u, bo to tani mechanik, lecz ja nie widzę aż takiej dużej różnicy pomiędzy tymi.
A co kalichy lepsze? Nie.
I nie mam potrzeby, żeby kupować, bo są obydwa.
Czy miksy nie, bo ziemniaków używa. Kalichów nie wolno.
Dobra, Cherry są troszkę lepsze, lecz to nie zmieni.
Nie. Ale temu lepsze od kalichów, a już nie mówiąc o tych tam jakichś tam śmierdzieli z Apexów. Wszystko tak w tej samej fabryce produkowane.
Dobra, to jest koniec, teraz się przenosimy teraz na...
Propaganda.
Teraz test podświetlenia i po teście podświetlenia test dźwięku. Tak oto klawiatura się prezentuje, a teraz test dźwięku.